Cześć! Dzisiaj pokażę Wam Jeepa Compassa trzeciej generacji. Jak głoszą wszystkie napisy na tym samochodzie, nowy Jeep Compass. Co tu pracuje pod maską? Co to tak naprawdę jest? O tym za chwilę. Jeep Compass może sprawiać wrażenie dużego. Na pewno jest ciężki, waży 1,5 tony, razem z kierowcą, jak to się liczy, ponieważ 1430 kg pusty waży. Ma 4,4 metra długości i niecałe 1,90 m wysokości. Jest w kolorze podobno niebieskim. W sumie nie wiem, jak go zaklasyfikować. Według mnie bliżej mu do granatowego niż do niebieskiego, ponieważ niebieskie to mamy fragmenty napisu Auto Diug, dzięki którego uprzejmości otrzymałem samochód do testu. Ale Was zapewne najbardziej interesuje, co znajduje się pod maską. Jest rozgrzane. Otwieramy. Co mamy pod maską? Pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 1,3 litra. 1,3 to tak pewnie zastanawiacie się, że według dzisiejszych standardów to ma takie mocne 120-130 koni, prawda? To taka rozsądna wartość. Otóż nie. Ten ma koni 150 i 270 Nm momentu obrotowego. Dużo. No ale jednak waży 1,5 tony i pozwala mu to na rozpędzenie się do setki w 10 sekund prawie. 9,9 dokładnie. Pojedzie maksymalnie, oczywiście po niemieckiej autostradzie, albo na torze, ale raczej, no nie okłamujmy się. Kto weźmie Compassa na tor? Pojedzie maksymalnie 199 km na godzinę. Czyli mamy samochód, który waży prawie 1,5 tony, rozpędza się do setki w prawie 10 sekund i osiąga prawie 200 na godzinę. Ale to koniec prawie, ponieważ w większości miejsc jest to naprawdę dopracowany samochód. I chciałem o nim na początku powiedzieć, że jest poprawny. Ale nie. Poprawny znaczyłoby, że jest nudny. Ten nie jest nudny. Nim się bardzo przyjemnie jeździ i chce się nim jeździć. Ale do tego dojdziemy.
Bagażnik w Jeepie Compassie można otworzyć na trzy sposoby. Pierwszy, konwencjonalny. Łapiemy za rączkę, klikamy i bagażnik otwiera się samoistnie. No, prawie samoistnie, ponieważ musieliśmy pociągnąć za rączkę. Nie ma przycisku do zamykania, więc łapiemy za kolejną rączkę, ciągniemy i w tym momencie sam się dociąga. Drugi sposób. Machamy nogą pod zderzakiem. O! Poprzednio udawało się bez problemu, teraz jakoś, nie wiem, może za bardzo machałem na Jeepa. Ale za próbą teraz jakąś dziesiątą się udało, więc jednak myślę, że tutaj bardziej będą działać konwencjonalne metody otwierania. Zamknąć machając też się da. Mam nadzieję, że to się uda szybciej niż otworzyć. Uwierzcie mi na słowo, że się da. Ale jest jeszcze trzecia metoda, do której potrzebujemy kluczyka. Bagażnik jest tutaj. To teraz ja sobie idę daleko tam i coś Wam pokażę. I otworzyliśmy z pilota. A wiecie, że z pilota da się też zamknąć? Tylko niech się otworzy do końca. Otworzył się. I teraz podwójnym kliknięciem przycisku na pilocie zamykamy bagażnik. Taka technologia. To ciekawe jest akurat. Dobrze, to teraz, żeby pokazać Wam, co się dzieje w bagażniku, jak wygląda, spróbuję go otworzyć machnięciem nogi. O, i teraz się udało. Bagażnik może nie sprawia wrażenia jakiegoś ogromnego. Ma prawie 440 litrów, dokładnie 438. Tutaj, przy progu załadunkowym oraz przy oparciach foteli, ma takie haczyki. One mogą służyć na przykład do zamocowania siatki albo do przytroczenia czegoś, co mogłoby przesuwać się po bagażniku. Ogólnie on jest tutaj na podłodze wyłożony taką dość przyjemną w dotyku tkaniną, więc myślę, że śmiało można byłoby położyć jakieś urządzenie elektroniczne i by się nie zarysowało. Boki są plastikowe, bardzo plastikowe. Jak się puknie, to odpukną. No ale to jest bagażnik, to nie musi być jakoś ładnie wykonane. To nie jest Maybach. Kosztuje tyle, co lodówka w Maybachu.
Tutaj zauważycie, że podłoga jest prawie na równi z progiem załadunku. Jest dosłownie może 1,5 cm niżej. I podłoga ma rączkę, więc coś się pod nią kryje. Pod nią, to nawet szkoda pokazywać, jest zestaw naprawczy do kół i lewarek z trójkątem. Co ciekawe, pokrowiec na lewarek ma etui w znaczki Fiata. Tak, Fiata, no bo Jeep jest Fiata, które mogliśmy widzieć chociażby na pierwszym Ducato. Także ten znaczek ma dobre 30 lat. I jak widać, dalej funkcjonuje. Jeśli dobrze pamiętam, wspominałem o tym również w przypadku Fiata 500e, ponieważ miał identyczny pokrowiec i też zwróciłem na to uwagę. Muszę się przyznać, że Was okłamałem. Nieświadomie, nie chciałem, przepraszam. Bagażnik da się zamknąć przyciskiem, tylko przycisk nie jest w tradycyjnym miejscu na klapie, tylko jest o tutaj. Ale tuż pod nim jest gniazdko 12 V. I po obu stronach bagażnika są głębokie schowki. Czyli możemy w te schowki wrzucić. Ten nawet z prawej jest głębszy, widzę. Znacznie. Możemy tutaj wrzucić butelkę z wodą, nalać wodę, bo wygląda na szczelne. Takie po prostu schowki, żeby wrzucić jakieś drobiazgi, żeby to nie latało po bagażniku. Nawet do tego z prawej strony można by wrzucić gaśnicę, chociaż jej miejsce jest pod podłogą. Gniazdko 12V jest bardzo fajnym pomysłem, jeśli jedziemy gdzieś na wakacje. Musimy przewieźć jakieś jedzenie, ale żeby było schłodzone. To są lodówki turystyczne, które można podpiąć właśnie do gniazdka 12V. Taka lodóweczka się spokojnie tutaj zmieści. Można ją przytroczyć właśnie przy pomocy tych uszu metalowych, jakimś paskiem, siatką. Wtedy nie będzie się przesuwać, a i dzięki podłączeniu do prądu cały czas będzie się chłodzić. Więc prezentuję zamykanie klapy bagażnika przy pomocy przycisku umieszczonego we wnętrzu. Działa. I pięknie dociąga klapę. Coś cudownego. Jestem ciekaw, ponieważ tutaj nie jest to... O, jest jednak. Ponieważ tutaj jest to dość wrażliwe momentami, chociaż nie zawsze mi się udawało otworzyć tak bagażnik, to przypomniał mi się jeden film z myjni samochodowej, który widziałem, gdzie szczotka, przejeżdżając na dole zderzaka samochodu, uruchomiła automatyczne otwieranie tylnej klapy. I bagażnik się otworzył. I szczotka pojechała do góry, wyrywając całą klapę na dach. Nie wiem, czy to ja nie mam szczęścia do otwierania w ten sposób bagażnika, czy ten system nie jest tak czuły, ale jeśli nie jest tak czuły, to myślę, że możecie być spokojni na myjni automatycznej. Mam nadzieję. Nie biorę za te słowa żadnej odpowiedzialności. Test siedzenia samemu za sobą Jeep Compass przeszedł naprawdę pomyślnie. Ja mam 1,87 m, siedzę za fotelem ustawionym pod siebie i mam jeszcze dobre 5 cm na kolana.
Nad głową moja pięść się bez problemu mieści. Naprawdę to jest przestronny samochód. Można naprawdę powiedzieć, że to jest wręcz rodzinny samochód. Nie dziwię się, że zaczyna ich coraz więcej jeździć po drogach. Co do tylnej kanapy, co tutaj jest ciekawego? Oczywiście szyby otwierane elektrycznie, to chyba nikogo już nie dziwi. Ciekawe jest to okienko. Praktycznie nie jest potrzebne do niczego. Za bardzo też nie rozświetla wnętrza, ale jednak gdyby tutaj była goła ściana, goła blacha, czy od środka tapicerka, to byłoby tak, to byłoby smutne i takie dość mroczne i niepotrzebne wręcz. Wspominałem też o tym w przypadku Jeepa Renegade'a, tam jest bardzo podobne rozwiązanie. Może to jest taki znak rozpoznawczy Jeepa, chociaż w każdym możliwym miejscu umieszczają swoje logo, czyli znaczek Jeep i imitację frontu Jeepa Willysa. W oparciu przede mną jest kieszonka. Myślę, że nikogo to już nie będzie dziwić. Nawet w kompaktach to staje się standardem. Co jest najlepsze, co mi się tutaj najbardziej podoba. Nie są to kratki nawiewu, ponieważ to jest dość standardowe wyposażenie w dzisiejszych czasach. Może te dwie opcje, które teraz powiem, też są dość standardowe, ponieważ chodzi mi tutaj o gniazdo USB-A, czyli to takie zwykłe, jak są na przykład pendrive'y do komputera, oraz USB-C, czyli dwustronne, które mają prawie wszystkie telefony obecnie. Co mi się bardzo podoba w tylnym rzędzie, to nie są to kratki nawiewów, jest to dość standardowe wyposażenie w dzisiejszych czasach. Fajnie, że są one regulowane, ale to już chyba nikogo dzisiaj nie zaskakuje. Tak samo jak gniazdo USB-A, czyli to duże, klasyczne USB, czy USB-C, które ma większość współczesnych telefonów i coraz więcej komputerów. To myślę, że jest standard. Tak samo gniazdko 12-woltowe, tak zwane gniazdo zapalniczki z tyłu. Chociaż w sumie nie wiem, czy ktoś używa tego w tylnym rzędzie, bo już większość telefonów po prostu ma sam kabel bez ładowarki. Tym bardziej mało kto kupuje samochodowe. Ale jeśli ktoś jest tradycjonalistą i chciałby naładować jakieś urządzenie elektryczne przy pomocy zwykłej wtyczki na 230 V, to ma taką możliwość. Jest tutaj gniazdko na 230 V, można bez problemu podłączyć jakieś urządzenie i ładować. Nie polecam podłączania tostera albo innego czajnika, bo myślę, że tutaj mógłby być pewien problem techniczny, ale myślę, że naładowanie telefonu czy komputera nie będzie stanowiło najmniejszego problemu. Czy drzwi zasługują na chwilę uwagi? Tak, myślę, że tak. Oczywiście mamy tutaj sterowanie szybami. Teraz zapłon jest wyłączony, więc sobie nie poopuszczamy, nie podnosimy. Ale działa naprawdę, uwierzcie mi. Klamki bardzo fajne, metalowe. To nie jest jakaś podróba. Są naprawdę fajne, chłodne w dotyku. Sprawiają wrażenie bardzo porządnych. Ale na co chcę zwrócić Wam uwagę, to jest to.
To jest rygielek, który służy do ryglowania, do zamykania konkretnych drzwi, ponieważ na przednich miejscach, zarówno kierowcy, jak i pasażera, można zablokować wszystkie drzwi. Wszystkie. Albo je odblokować. Wtedy te rygielki same się przesuwają, to są odpowiedniki tych, które były kiedyś tutaj takie. Dalej są w niektórych samochodach, ale to przyjdzie na nie czas. Obsługa ich nie jest trudna, ale co mi się bardzo podoba? Przy zamknięciu jest kłódeczka, że są zamknięte. I w taki sposób możemy sobie ciągnąć za klamkę, jeśli drzwi są zamknięte i ich nie otworzymy. I trzeba zrobić tak. Fajna zabawa może być, jeśli wieziemy znajomych, którzy chcą wysiąść i nie chcemy ich wysadzać, nie chcemy się z nimi rozstawać, to możemy im zablokować drzwi i nie otworzą, jeśli nie będą wiedzieli jak. Bo na przykład w wielu nowych samochodach, jeśli drzwi są zablokowane i pociągnie się za klamkę w sposób normalny, to drzwi się odblokowują. Nie tutaj. We wnętrzu trochę widać, że to jest Fiat, ponieważ kierownica jest bardzo fiatowskich kształtów i sterowanie multimediami jest z tyłu przy pomocy swego rodzaju satelit, czy takich myszek jak do komputera, ponieważ mają dwa duże przyciski, jeden mały na środku. Jest to wygodne rozwiązanie, wymaga przyzwyczajenia, nie neguję go, jest naprawdę fajne, dzięki czemu można na przednich panelach kierownicy umieścić więcej funkcji. Funkcje, właśnie. Strzałki, ok, typowo do przeskakiwania między wskazaniami cyfrowego kokpitu. Słuchawka zielona, czerwona, nie muszę chyba tłumaczyć. I ustawiania tempomatu. Tempomat bardzo dobrze utrzymuje prędkość, jeśli przed nami jedzie pojazd wolniejszy. W odpowiedniej odległości zwalnia i jedzie równo z nim. Tak samo asystent pasoruchu również fantastycznie trzyma pas, chociaż czasami jak go podpuszczałem i nie trzymałem kierownicy, to zanim oczywiście wyświetlił komunikat, że proszę złapać kierownicę, jechał od pasa do pasa. Nie był w stanie złapać prostego kierunku jazdy. Cóż, nie jest to samochód autonomiczny, więc mogliśmy się tego spodziewać, ale no, w Fiacie Tipo na przykład był w stanie utrzymać równą drogę między pasami. Mówię tutaj teraz o Tipo Cross. Kierownica jest obszyta materiałem, który nie jest śliski, jest bardzo wygodny, bardzo miło się obcuje z tą kierownicą, z tymi szwami, żadna niteczka nie odstaje, wszystko pięknie się trzyma, naprawdę bardzo przyjemna w dotyku, ale jest taka półmatowa i obawiam się, że po większym przebiegu może się powycierać i stać się błyszcząca, ale to chyba nie jest nic dziwnego w tego typu samochodach z taką kierownicą. Co ciekawe, ten sam materiał, co mamy na kierownicy, mamy również tutaj, na tapicerce. Taki pasek przez całą szerokość przodu, z takim samym szwem jak na kierownicy. Również bardzo fajna, estetyczna sprawa, tym bardziej, że to jest takie półmiękkie, nie jest to bardzo miękkie. Sprawia wrażenie trochę twardej, ale palec jednak troszkę się wgłębia. Naprawdę miła sprawa. Lubię takie rzeczy. Do tego srebrne wstawki To jest akurat plastik, ale naprawdę ładnie dopełnia wnętrza. Miło się na to patrzy. Omówiliśmy wszystko z zewnątrz, po części wewnątrz. Pora ruszać w drogę. Spójrzcie na przepiękną animację na obu ekranach. No tutaj normalnie wyświetla się wielki napis Compass animowany, ale tutaj ten napis Jeep piękny. Widzicie tutaj pełną gamę przycisków. Oczywiście przycisk do wyłączania start-stopu. Bardzo cieszę się, że jest duży, jest pod ręką, chociaż szczerze mówiąc system start-stop tutaj za bardzo nie przeszkadza w jeździe. Wyłączanie kontroli trakcji, wyłączenie asystenta pasa ruchu, wyłączenie czujników parkowania. Coś normalnego. Bardzo się cieszę, że to jest tutaj pod ręką. No i oczywiście światło awaryjne. Cieszę się też, że po wciśnięciu przyciska świateł awaryjnych zostaje on wciśnięty. Można go odkliknąć. Taki trochę retro smaczek. Natomiast tutaj P kierownica on jest to autonomiczne parkowanie. Przyznam się szczerze, boję się tego sprawdzić. Nie ufam tego typu systemom, ale jeśli tutaj cała elektronika i komputery działają tak samo jak we wszystkich samochodach gamy Fiata, to jest to naprawdę skuteczne rozwiązanie. Co ciekawe, co mi się bardzo podoba, kiedy przerzucimy na R, ponieważ jest to automat, uruchamiają się kamery. I nie są to zwykłe kamery, jest to wręcz kino. Tutaj mamy kamery 360 stopni, bardzo ładnie odzwierciedlają, nawet nie tyle co odzwierciedlają, co pokazują otoczenie, ale największa magia dzieje się tutaj. Teraz mamy włączony tylny widok, to jest po prostu zwykła tylna kamera, pokazuje, co jest za nami. Za nami jest las. Możemy przełączyć na szerokokątną i widzimy teraz więcej lasu. Możemy przełączyć szerokokątną z przodu i widzimy, że przed nami jest dalej las, ale przy okazji jeszcze droga i zwykłą prostą z przodu. Z przodu kamera jest pod znaczkiem na środku grilla. Jeszcze jest z tyłu z ikonką kamer przemysłowych i mamy widok taki jakby z góry. Dużo widać i możemy powiększyć. I teraz możemy patrzeć na listki w tym przypadku i ziemię. Nie wiem w sumie, po co jest tutaj to powiększenie, ale może się przydać. To skoro omówiliśmy najważniejsze funkcje, pora ruszać w drogę. Zawieszenie jest zaskakująco sztywne na tego typu wertepach, chociaż w swojej sztywności bardzo ładnie amortyzuje różne większe kolejny. Myślę, że sztywność może wynikać z tego, że samochód stoi na 19-calowych felgach. Natomiast jak widzicie, jedziemy po drodze gruntowej, troszkę podskakujemy, ale podejrzewam, że zachowuje się o wiele lepiej na takiej drodze niż jakiś kompakt typowy, hatchback czy kombi. Co wskazuje na to, że Jeep nie zgubił gdzieś po drodze swoich genów samochodu terenowego, mimo zaledwie 1.3 pod maską i napędu na przód.
To naprawdę to nadal potrafi pojechać w lekkim terenie i jeśli macie domek na wsi, to mogę Wam zagwarantować, że Compass tam dojedzie. W dzisiejszych czasach większość samochodów porusza się również po autostradach czy drogach ekspresowych, a jako że ten Compass pochodzi z roku obecnego, 2021, to trzeba sprawdzić, czy nadaje się na takie drogi. W związku z tym włączamy tryb sport, wskakujemy na skrajnie lewy pas i wyprzedzamy Yarisa. 150 koni mechanicznych w zupełności wystarcza do takiej płynnej jazdy, płynnego przyspieszania. Nie jest to oczywiście samochód sportowy, mimo trybu sport, ale spokojnie do prędkości ekspresowej czy autostradowej, takiej typowej przelotowej, jest w stanie się rozpędzić. Wtedy też włączamy tempomat i jedziemy. I po prostu cieszymy się jazdą. Chyba że ktoś nie lubi jeździć z włączonym tempomatem, oczywiście może go wyłączyć. Jest tutaj adaptacyjny, czyli utrzymuje prędkość pojazdu poprzedzającego. Jest również asystent pasa ruchu, który działa sprawnie, chociaż jednak lepiej działa przy niższych prędkościach. Ale to dobrze, ponieważ jeśli by przy prędkości taką, jaką teraz się poruszamy, 120 km na godzinę, działał agresywnie, jak przy niższych prędkościach, mogłoby to być niebezpieczne, szczególnie na śliskiej nawierzchni. A w taki sposób po prostu bujamy się spokojnie. Mamy 2,5 tysiąca obrotów, jesteśmy na szóstym biegu, czyli ostatnim. Nie jest głośno, słychać szum wiatru. Jest to SUV, więc wiadomo, że opór powietrza stawia spory, jak na samochód, ale naprawdę jest to akceptowalne. Można spokojnie konwersować i nie przekrzykiwać się przez szum wiatru. Podczas jazdy miejskiej zdecydowanie można docenić bezpośrednio układ kierowniczy. Naprawdę działa praktycznie od razu, bez opóźnienia. Tak jak powinien działać w samochodzie, on w sumie miejskim, a Compass miejskim samochodem nie jest, ponieważ jednak ma prawie 4,5 metra długości. Mimo to jednak mam zastrzeżenia do skrzyni biegów. Jest to dwusprzęgłowy, sześciobiegowy automat. Jego problemem jest to, że przeciąga biegi, kręci wyżej niż powinien. Nie wiem, czy to jest zrobione specjalnie, żeby miał taką amerykańską manierę, taki właśnie leniwy po amerykańsku, wręcz krążownik szos, czy po prostu ma taką naturę, że przeciąga biegi. Muszę go pochwalić natomiast, że przy kickdownie, czyli wkopaniu gazu w podłogę, automat się nie gubi, zrzuca od razu tyle biegów, ile trzeba i ciągnie. Z tym ciągnięciem czasami też jest problem, ponieważ jest to silnik doładowany jedynie turbosprężarką i posiada turbodziurę.
Od razu po dociśnięciu gazu słychać i czuć, jak samochód zrzuca bieg. I dopiero po chwili zaczyna ciągnąć, jak turbosprężarka złapie. Nie jest to wielka wada, jest to dość popularne i znane zjawisko. Jednak no, może wpływać na elastyczność. Natomiast zwrotność tego samochodu jest fenomenalna. O widoczności do tyłu niestety nie mogę tak powiedzieć. Na wprost do tyłu widać wszystko bardzo dobrze. Cała tylna szyba się znajduje w lusterku wstecznym, natomiast pod kątem po bokach już tak dobrze nie jest. Na szczęście właśnie posiada dużo kamer i to ratuje całą sytuację i ułatwia manewrowanie nawet w najciaśniejszych zakamarkach. I to by było na tyle. Jestem ciekaw Waszych opinii o tym Jeepie. Mi się podoba. W sumie jest to naprawdę ciekawy samochód, mógłbym nim zjeździć Europę. Byłbym zadowolony, nie narzekałbym. Jest wygodny. Dlatego dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i widzimy się przy kolejnym samochodzie.